Tysiące rodzin, które wychowują dzieci, są w parach jednopłciowych, wychowują dzieci z poprzedniego małżeństwa.
Jak w trójkątach?
To pana obsesje seksualne to już zostawię na boku.
Jakie obsesje? Ja pana... Ja...
Natomiast to jest właśnie problem, że traktujemy,
Niech pan nie będzie bezczelny. Pytam
Ale pan się
że traktujemy,
pana konkretnie, są ludzie, ale nie śmieję
śmieje z osób, które wychowują dzieci
traktujemy w, kate- w
się, pytam,
wspólnie. Nie, ale
kategoriach
a, a, a co macie do trójkątów?
pan to robi, no.
w
Dlaczego jest
Wszyscy wiemy, że pan to
kategoriach
nienawidzi ludzi w
robi.
obsesji, obsesji
trójkątach? No, co to za
Naprawdę.
obyczajowych prawicy, traktowanie tej
chamskie zachowanie?
Chyba pana.
No chyba pani.
sytuacji jest
Nie, pana.
Co to, co to za absurdalne
absurdalne.
Przerywa pan i...
mówienie, że to jest moja obsesja seksualna, jest po prostu argumentem
Ale to są obsesje.
Nie, nie jest.
bezczelnym. Jest po prostu
To są obsesje
Jest do...
argumentem bezczelnym ad personam.
prawicy.
Pan Merta do...
Ale bardzo pan się,
No pan jest po prostu
dokładnie
Sugerowałbym panu,
chamski.
ale
odpowiedział panu w
sugerowałbym panu.
bardzo pan się uniósł.
stylu, który pan stosuje
No bo to jest chamski
Sekundkę,
wobec osób.
argument, no pan jest po prostu
jeśli mogę.
No to, to pan, to pan,
prymitywny.
Ale
jeżeli mówimy, mówimy o prostej,
Dobra, słuchajcie. Powiedziałem o realnej
dobrze,
mówimy o prostej
sytuacji, która może się zdarzyć, a pan, a pan, a
jeśli mogę,
regulacji, mówimy, mówimy o prostej
pan się odniósł ad personam.
jeśli mogę, jeśli mogę, pan, panie pośle, to pan użył argumentu o trójkątach.
regulacji.
My tu nie rozmawiamy o
Tak.
No tak.
To jest
trójkątach, tylko o zawieraniu
A
pierwsze, o czym pan myśli.
związkiem, ale pan jest wielce zdziwiony i unosi się o metr w górę na siedzeniu.
dlaczego nie są rozmawiać? Ale to rozmawiajmy. No bo pan powiedział do mnie ad personam, że, że to ja o swojej obsesji
Zaczyna, a, ale czy pan,
Ale
seksualnej.
a pan
to jest pierwsze, o czym pan pomyślał.
No przecież to jest...
słyszy, czy pan słyszy, co pan mówi?
Boże, to ten konfederacyjny bełkot po prostu.
Rozmawiamy o możliwości zawierania związku partnerskiego przez dwoje ludzi.
No pan powiedział, że nie powinno państwo limitować tego, kto chce.
A pan wyjeżdża z trójkątami i potem się bardzo dziwi, jeśli ktoś panu oddaje pana bronią.
A dlaczego? No bo... No bo odnoszę się do argumentu, nie, ale to nie jest od, odnoszenie się do mnie, ja nie, ja nie, ja nie sugerowałem nic w stosunku do pana.
No. Nikt tutaj przy tym stole nie pomyślał o trójkątach, tylko pan z jakiegoś powodu. Nie wiem dlaczego.
No bo myślę o ludziach, którzy są w takiej sytuacji.
Nie, pan rzecznik mówi o
Dlaczego pan,
Ale w, jak, ale
gospodarstwie
dlaczego
w jakiej
domowym,
pan i
sytuacji?
a pan po prostu...
dlaczego pani się solidaryzuje, rozumiem, z tym, że pan przypisuje mnie osobiste
Nie.
Mówimy,
motywacje w tym pytaniu?
Panie pośle, z jakiegoś powodu, ja rozumiem, ma pan prawo do takiej oceny i za chwilę myślę, że pan Merta panu odpowie i być może potem pan odpowie panu Mercie.
Uważam, że jest to chamskie.
Natomiast my tutaj nie rozmawiamy o trójkątach ani innych,
Ale dlaczego? Właśnie dlatego uzupełniam te.
no to właśnie
dlatego że
Bo pan, pan użył
to są pana obsesje.
rozmawiamy o relacji
No to
argumentu, pan użył...
między dwojgiem ludzi.
są pana obsesje. To pan chce o tym rozmawiać.
No to, no to, pan, no to pana obsesją są homoseksualne związki.
Cieszę się,
No to,
Związki
szanuję pana poglądy,
no to jeśli...
partnerskie są o relacji między dwojgiem ludzi, a nie
że jest pan...
A dlaczego nie?
trojgiem ludzi.
A no właśnie zwracam uwagę na dziurę w argumentacji.
Dobrze, zapamiętam.
On powiedział, że państwo nie powinno limitować tego, kto w jakimś tam konfiguracjach chce wychodzić dzieci. No to powiedziałem, no skoro tak, no to dlaczego, dlaczego to ograniczamy tę liczbę tylko do dwóch?
Cieszę się, panie pośle, zapamiętam. Zapamiętam, że pan jest rzecznikiem w Polsce e, e, takich sytuacji poliamorycznych.
Jest to